Hi guys, witajcie na moim kanale. You already know what it is. It's Lexy and in today's vlog zaczynamy go wieczorem i będziemy go kończyć rano. Spędzicie ze mną całą noc. Ja przed chwilą wróciłam z treningu i teraz będziemy... Co? Prysznic? A, pogadamy sobie w ogóle, ale muszę z wami... Wiecie, że ja, ja nie mogę z wami... Ja czuję taki vibe nie do gadania, jak ja stoję. W sensie ja muszę siedzieć, żeby z wami gadać. Bo można z wami gadać, czyli to, ale można z wami też gadać. O matko, dobra. A więc, co takiego u ciebie się dzieje, Lexy? Ja nie chodzę do terapeuty, więc ja jestem swoim własnym terapeutą, ja sama ze sobą czasami tak gadam. A więc Lexy, jak wygląda twój dzień dzisiaj? Dzisiaj nie miałam treningu na rano, więc mogłam jako jedyny dzień w tygodniu pospać trochę dłużej, więc to doceniam. Wstałam rano i pierwsza myśl to było: oh shit, nie masz pomysłu na odcinek dzisiaj. Więc to była myśl, która mnie trapiła przez dobre kilka godzin, ale jak widać, mam pomysł na odcinek. Potem Janek przyjechał na nagrywki, nagrywaliśmy współpracę jedną i potem poszłam na trening, dwugodzinny trening. That was really fun. It was actually fun. It was actually, it was actually fun. Naprawdę ja bym mogła siedzieć i siedzieć i siedzieć na takich treningach. Dzisiaj rano, aha, przepraszam, od czego zaczął się mój dzień? O, zaczął się od tego, że pierwsze co obudziłam się rano, odmówiłam modlitwę i co? Szybko budzik na dziesiątą, bo o dziesiątej ruszała sprzedaż biletów na koncert Olivia Rodrigo. Nigdy nie kupowałam biletów, nie wiem, jak to wygląda, nie wiem, nie mam pojęcia, ale muszę kupić bilety. To była moja myśl dzisiaj rano. Muszę kupić bilety na ten koncert. Więc ja i moja kuzynka zgadałyśmy się, o dobra, wstajemy, blablabla, szukam, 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 jadę, jadę, jadę i szukam Anglia. I patrzę, bum, nie można. Patrzę inna data Anglia, bum, nie można. Patrzę Irlandia, bum, nie można. Patrzę Francja, bum, nie można. Patrzę Włochy, bum, nie można. I moja kuzynka mówi, damn Lexy, oh my gosh, ja jestem dziewięć tysięczna w kolejce. I teraz ja nie wiem, co to znaczy, że dziewięć tysięcy osób musi, jest przede mną i musi odpaść, żebym ja, nie wiem naprawdę, co to znaczy, ale to nie brzmi za dobrze. A odkupować bilety później to też jest możliwość, aczkolwiek e, one będą pewnie trzy cztery razy droższe i nie wiadomo, czy one są legit, czy one są prawdziwe, w sensie no, ktoś ci może sprzedać jakiś bilet. Dobra, nieważne, nie wiem, czemu wam o tym mówię. W każdym razie to trochę... Kurde, no, bardzo, bardzo chcę iść na ten koncert i będę bardzo się starać, żeby iść na ten koncert. Co zrobiłaś dzisiaj dobrego? Dzisiaj ja przesiedziałam cały dzień w domu, więc nie miałam jakiegoś dużego pola do popisu. Aczkolwiek wczoraj byłam na zakupach z moją koleżanką i kupowałam ten cały outfit z Nike i coś mi, coś mi, ten pan mówi dwieście pięćdziesiąt złotych. Ja sobie myślę, coś mi śmierdzi. Ja jeszcze mówię do mojej koleżanki, do Izy, mówię, Iza, oh my gosh, to jest o wiele taniej niż w Nike, nie? Bo to było jakiś, jakiś Go Sport czy coś takiego. Ja mówię, ej, to jest o wiele taniej niż Nike.
Za cały outfit i, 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 i pełną skarpet, dwie, ponad dwie stówy, prawie trzy, a ona mówi, no tu jest tak tanio. A ja sobie myślę, no, mm-mm, coś mi tu nie gra. I ja mówię do tego pana, do tego kasjera, a czy to na pewno się zgadza, bo coś mi się nie zgadza. A on tak sprawdza, sprawdza, o faktycznie, nie naliczyłem leginsów. I, i naliczył potem leginsy. That was a good thing, right? W sensie, shit, I could have just skirt, taken that shit. Co zrobiłaś złego w tym tygodniu? Bardzo prosta odpowiedź, aczkolwiek nigdy się nie dowiecie. Nigdy. Nikt <laughs> nigdy się nie dowie. Co chciałabyś sobie polepszyć? Na pewno chciałabym... <laughs> Um, na pewno chciałabym polepszyć parter. Na pewno chciałabym być... Chciałabym na pewno bardziej doceniać to, co mam. E, chciałabym więcej czasu z rodziną spędzać, w sensie mieć więcej czasu dla rodziny. Chciałabym mentalnie... Chciałabym mentalnie popracować nad sobą w jednej kwestii, w sensie chodzi o... Dobra, nieważne, nie będę powiedzieć. Za co jesteś wdzięczna? O! Jestem wdzięczna za bardzo dużo rzeczy. Jestem wdzięczna za number one, family. Number... O, jaka oklepana odpowiedź. Mm. Jestem wdzięczna za, za obserwatorów, za treningi, za to, że mam gdzie mieszkać, co jeść, że mam znajomych fajnych, besties, za to, że jestem wdzięczna za moje koty. Jestem wdzięczna za... To chyba są główne rzeczy, za które jestem wdzięczna. Dobra, więc y, to była moja dzisiejsza rozmowa ze sobą. Terapeutyczna rozmowa ze sobą wieczorami, bardzo polecam. One oczywiście troszeczkę inaczej wyglądają, jak się ich nie nagrywa, aczkolwiek e, fajna sprawa, fajna sprawa. A, jeszcze muszę zjeść! Ja pierniczę zapomniałam zjeść. Jestem bardzo głodna. Jeny, widać zmęczenie na mojej twarzy. Ej, serio, aż mi się oczy zamykają i naprawdę się bardzo... Ja nawet... Blablabla, bardzo chce mi się spać. Dobra, na co ja mam ochotę? Ryż smażony z kaczką. We like that, dobra. A, przecież ja to muszę podgrzać do jasnej cholery, no co ja robię? Ej, włożę was tak do środka, dobra? Psych, are you stupid? W każdym razie, co my tutaj mamy? Ryż jakiś azjatycki smażony. Ja nie mam czystych widelców, więc musimy... <laughs> Znalazłam jakieś pałeczki randomowe. Czy ja umiem jeść pałeczkami ryż? Bo sushi, ja tak... Ale ryż? This shit is talent. Pieprz. Ej, macie czasami tak, że jesteście tak głodni, do takiego stopnia głodni, jesteście głodni, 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 że osiągacie taki etap, że wam mija głód. That's me right now. I'm so hungry that I'm not hungry.
Zjadłam, muszę umyć zęby i iść prosto spać. Ja już wam dzisiaj nic nie pokażę. A bitch is dead. I am so tired. I look like a little boy, ale a cute little boy. Trochę mi cera się zaczęła poprawiać, więc za to też jestem wdzięczna. O! Jest już dosyć późno. Jest dwunasta dwadzieścia jeden. Ja jutro muszę wstać, jutro jest sobota, jutro mam trening na trzynastą, więc mogę sobie pospać troszkę. Um, więc nastawiam budzik na dziesiątą, dajmy dziesiąta. Dobra. Ja teraz wiecie, co zrobię? Ja się pomodlę. Ja się pomodlę i, i potem e, pooglądam sobie TikToki do spania. Tak wygląda mój night routine. Ej, fun fact, ja się modlę też za was. Serio, za moich obserwatorów. I za to, żebym ja była dobrą influencerką. Żebym ja, może to głupio, głupio trochę zabrzmi, żebym ja była dobrym przykładem. Tyle osób mnie ogląda, jakaś tam część się inspiruje, żebym ja was fajnie prowadziła, żeby, żeby też Pan Bóg był dumny ze mnie, w sensie, żeby posługiwał się mną jako narzędziem, że tak powiem. W sensie po prostu chcę to wszystko jakoś dobrze wykorzystać i o to się też często modlę. I wy też proszę, módlcie się też za influencerów. Wiecie co? Dobra, ja się z wami tutaj żegnam i widzimy się jutro rano. Good morning, guys! It's me again! Cieszę się, że mogę się budzić obok was. W sensie zaczynać ten dzień z wami. Czy ja się przed chwilą obudziłam? Absolutnie. Absolutnie nie. Jest jedenasta, a ja się budziłam o ósmej trzydzieści, bo moje ciało już jest przyzwyczajone, żeby wstawać wcześniej, więc wstałam o ósmej trzydzieści. Ale no, więc co my teraz robimy? Ja siedziałam i oglądałam TikToki all morning. Ale dawno tak nie robiłam. Serio, sobota i niedziela to jest jedyny dzień, kiedy ja mogę. W sumie tylko niedziela, bo normalnie to mam wcześniej trening. W każdym razie, trening mam z wujkiem, bo, bo ja robię siłownię z wujkiem. Ja bardzo nie lubię siłowni. M M A, fun, we love, ale siłownia, bleh, trash, oh, annoying. Ja naprawdę chciałabym zrozumieć fenomen, dlaczego ludzie lubią siłownię, chodzić na siłownię. Dla mnie to jest... W każdym razie na, na trzynastą tam się jedzie czterdzieści pięć minut, bo ja dojeżdżam do siłowni, która jest najbliższa do mojego wujka. No więc co my zrobimy? E, wstaniemy, ogarniemy się trochę, zjemy śniadanie. Ja nie lubię jeść śniadań, ja nigdy nie jem śniadań, ale muszę się teraz trochę zmuszać. Idziemy się ubrać, idziemy ubrać jakiś sportowy, cute strój. A, jeszcze jak wstałam, to sobie słuchałam sad songs. We love sad songs. W każdym razie, okej, ja już się ubrałam. Kupiłam ostatnio taką nową koszulkę, ale ona, ona jest bardzo wygodna. To jest najwygodniejsza koszulka, jaką ja mam, ale ona wygląda jak piżama. Fest jak piżama. Normalnie jakbym szła sobie skirt spać. W każdym razie, która jest godzina? jedenasta szesnaście, ja muszę o dwunastej wyjechać, czyli mamy czterdzieści pięć minut czasu. Czyli ja bym mogła teraz już zacząć sprzątać. Ale ja muszę w mojej głowie poukładać, ja nie mogę sprzątać pół tu, pół tu. Ja muszę zebrać się w siły i raz a porządnie to zrobić, więc zrobimy to po treningu.
A, powinniśmy zjeść, zjeść śniadanie, nie? Kupiłam ten robot, pamiętacie? Kupiłam ten robot, co zapieprza, ale on... Nie jestem zadowolona z niego, nie wiem, czemu wam to mówię. W każdym razie on sprząta jakoś pięćdziesiąt procent rzeczy. Have a mini concert? Ej, fun fact, ja nie mam nigdy pojęcia, kiedy ja mam okres. Ja po prostu dzień przed okresem czuję, że mnie tutaj boli. Czy to jest dobry czas, żeby mieć okres? Co ja teraz mam w przyszłym tygodniu? <gasps> Ważna jedna rzecz, a ja mogę być wrażliwa, czyli nie za dobrze. Treningi. No, powiedziałabym, że taki średni tydzień na okres. Średni tydzień na okres. We're gonna sing i zrobimy też śniadanie. Oj, oj, oj! Teraz wkurzyłam się, bo przypomniało mi się, że nie mam biletów na koncert Olivia Rodrigo. That didn't matter. It took you two weeks. Okay, what do we have here? Wybrałam kanapkę, bo nie chce mi się myć sztućców. Zimne kanapki. Mmm, zimne mięso. Czemu sobie tego nie podgrzejesz? Bo tu są ogórki i te ogórki jak podgrzeję, to nie będą dobre. Mmm, delicioso. Nie, serio jest dobre. Kupiłam ostatnio im takie kawałki kurczaka i dałam teraz Frankowi. I co on zrobił? On do buta mi to wsadził i teraz nie może tego wyciągnąć. Co za sierota, teraz mi but będzie kurczakiem walił. Ugh. Więc e, jest dwunasta dwadzieścia, ja muszę teraz zamówić Ubera i jadę czterdzieści minut do mojego wujka i robimy trening. Potem pojadę do mojej cioci chyba na obiad i do moich kuzynek. W każdym razie będziemy się tutaj żegnać. Thank you guys so much for being here. Osoby, które jeszcze oglądają te vlogi, ja was tak doceniam, serio, bardzo dziękuję, że jesteście. No i widzimy się kiedy? Jutro, bo co jest daily. I love you guys so much. Bye!